Szanowni Państwo, wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom, przygotowaliśmy cykl filmów, w których prezentujemy pracę poszczególnych wydziałów Starostwa Powiatowego w Kamiennej Górze. Mamy nadzieję, że te krótkie prezentacje odpowiedzą na Państwa pytania i ułatwią poruszanie się po naszym urzędzie, a w rezultacie pozwolą na szybkie i sprawne załatwienie spraw. Zapraszam do obejrzenia filmu.
Szanowni Państwo, jednym z podstawowych zadań nałożonych na organy samorządu powiatowego jest ochrona praw konsumenta. Zgodnie z ustawą o ochronie konkurencji i konsumentów, takimi zadaniami zajmuje się Powiatowy Rzecznik Konsumentów bądź Miejski Rzecznik Konsumentów. W mojej ocenie największym i najważniejszym zadaniem, które wykonuje rzecznik, jest udzielanie bezpłatnej porady prawnej w zakresie ochrony praw konsumenta. Czyli jeżeli Państwo będziecie mieli jakiekolwiek wątpliwości, co w danej sprawie zrobić, jakie Państwu przysługują prawa, jakie Państwo możecie mieć roszczenia i gdzie kierować te roszczenia, zawsze możecie się o taką poradę prawną zwrócić do Rzecznika Konsumentów. Możemy się zastanawiać, co takiego oznacza sprawa konsumencka. Otóż jeżeli umowa zawarta jest o zakup czy o jakąś usługę pomiędzy konsumentem a przedsiębiorcą, wówczas mamy do czynienia z umową konsumencką. Dla przykładu mogę powiedzieć, że takimi umowami jest umowa kupna-sprzedaży i wszystko, co z nią związane, czyli wszelkiego rodzaju reklamacje, zwroty towarów, odstąpienia od umowy, umowy o świadczenie usług telekomunikacyjnych wynikające z prawa telekomunikacyjnego, umowy wywodzące się z prawa bankowego i z ustawy o kredycie konsumenckim, umowy ubezpieczeniowe, wszelkiego rodzaju usługi, usługi budowlane, remontowe, naprawy. Także zakres spraw jest bardzo duży. Oprócz tego, że możecie Państwo liczyć na bezpłatną, podkreślam, poradę prawną w tym zakresie, ja również Państwu pomogę w przygotowaniu pism reklamacyjnych, różnych oświadczeń woli, między innymi oświadczenie o zawarciu umowy pod wpływem błędu, różnego rodzaju pisma. Wszystko to mogę dla Państwa przygotować. Kolejnym zadaniem ważnym dla rzecznika, oprócz tego, o czym wspomniałam wcześniej, jest występowanie do przedsiębiorców. Czyli jeżeli te nasze pisma wcześniejsze nie przynoszą skutku, a Państwa interesy są naruszane, wówczas rzecznik konsumentów może występować w Państwa imieniu do przedsiębiorcy.
Takie postępowanie jest to postępowanie, można nazwać mediacyjne, czyli celem takiego postępowania jest załatwienie sprawy zgodnie z Państwa oczekiwaniami, ale bez postępowania sądowego, czyli przed postępowaniem sądowym. Przedsiębiorca, do którego zwróci się rzecznik, ma obowiązek udzielić odpowiedzi na takie pismo. Ustawodawca przewidział zagrożenie karą grzywny nie mniej niż 2000 w przypadku, kiedy przedsiębiorca nie udziela odpowiedzi na pytanie rzecznika. Rzecznik konsumentów ponadto współpracuje z innymi organami, między innymi z organami Inspekcji Handlowej, Urzędu Komunikacji Elektronicznej, arbitrem bankowym. Ponieważ zdarzają się sytuacje, kiedy sprawę należy przekierować do innego organu. Na przykład Inspekcja Handlowa ma uprawnienia kontrolne. Rzecznik konsumentów takich uprawnień niestety nie posiada. W przypadku, kiedy nasze postępowanie w celu załatwienia Państwa sprawy nie przynosi efektu, Państwo zawsze możecie zdecydować się na skierowanie sprawy na drogę postępowania sądowego. I tutaj również możecie Państwo liczyć na pomoc z mojej strony w przygotowaniu pozwu bądź wszelkiego rodzaju pism procesowych w przypadku, kiedy sprawa już jest w toku przed sądem. W szczególnych przypadkach mogę również Państwa reprezentować przed sądem bądź za Państwa zgodą wstąpić do toczącego się już procesu. W przypadku, kiedy dochodzi do zbiorowych naruszeń praw konsumentów, mamy obowiązek informować Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, wówczas prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów bądź delegatury we Wrocławiu prowadzi postępowania wyjaśniające. Jeżeli Państwo zdecydujecie się na skorzystanie z pomocy rzecznika, zapraszam serdecznie do Starostwa Powiatowego w Kamiennej Górze przy ulicy Broniewskiego 15, do pokoju numer 100 na parterze. Tutaj możecie Państwo pobrać formularz, wniosek, który będzie potrzebny do tego, aby skorzystać z mojej pomocy. Wniosek ten dostępny jest również na stronie internetowej Starostwa Powiatowego w Kamiennej Górze www.kamienna-gora.pl w zakładce Rzecznik Konsumentów. W zakładce tej również Państwo znajdziecie potrzebne materiały, poradniki, z których można skorzystać i inne formularze niezbędne do załatwiania spraw przed przedsiębiorcą, w postępowaniu przed przedsiębiorcą.
Możecie Państwo również skontaktować się ze mną telefonicznie, dzwoniąc pod numer telefonu 75 645 01 59. Można również do mnie wysłać wiadomość za pośrednictwem poczty elektronicznej pod adres joanna.olszak@kamienna-gora.pl. Proszę nie zapomnieć, aby wziąć ze sobą wszelkie dokumenty związane ze sprawą bądź kopie tych dokumentów.